Hejka, hejka wszystkim. Dzisiaj lecę z następnym projektem. Właściwie to jest kontynuacja projektu do balustrady schodowej typu harfa, ponieważ jest to dla tej samej klientki, tego samego klienta. Mianowicie będzie balustrada w kształcie litery L, tak to widzicie na projekcie, z wypełnieniem pionowym, żeby to nawiązywało właśnie do balustrady typu harfa, czyli do wypełnienia pionowego. I przy okazji tego projektu chcę się z Wami podzielić taką sprawą, taką rzeczą, którą rozkminiłem jakiś czas temu, ale no po prostu nie wrzucałem tego, bo jakoś tak po prostu nie było okazji, tak? Słuchajcie, według projektu tu mamy profil u góry 40 na 20. Tu mamy profil 40 na 40. Żeby te profile razem ze sobą połączyć, mamy tutaj taki ostry kąt na profilu 40 na 20. I teraz tak, jak go zaciąć na pile, skoro piła pokazuje nam tutaj, widzicie, ponad 60 stopni, a skalę mamy do 60 wyskalowaną. Tu jeszcze jest oporek, no nie? Oporek jest wykręcony. I teraz słuchajcie tak, profil mam zacięty. Tak profil wygląda i on będzie połączony z profilem 40 na 40. I teraz tak. Muszę to na razie rozsunąć. I teraz tak. Przy tego typu ostrych kątach powyżej 60 stopni, nie wiem jak w waszych piłach, ale no ja mam piłę Cormaka, model BS260G. W grudniu będzie 7 rok, jak go mam, tak? I teraz słuchajcie, i teraz jedna taka rzecz. Powyżej 60 stopni piła już nam nie docina, ponieważ ja to dopiero, no mówię, zauważyłem to jakiś czas temu, ale no przerobiłem to w tym roku, na początku tego roku. Słuchajcie, tu ta piła przy takim ostrym kącie, zaraz wam pokażę. Włączę opadanie ramienia. O, widzicie?
Widzicie, dochodzi prawie, prawie do samego tego. Co zrobiłem? Mianowicie wyciąłem tutaj ten kawałek imadła. Blokuję ją. Trochę mi tam siłownik szwankuje, muszę go dać do regeneracji albo zamówić nowy. Słuchajcie, wyciąłem tutaj taki trójkąt 2,5 na 2,5 i to rozwiązało cały ten problem, tak? Cięcia kątów właśnie powyżej 60 stopni. Słuchajcie, no wcześniej może nie cięło się tak powyżej 60 stopni. No jak tam nie robiłem według projektów, no to wiadomo, profil się dokładało jeden do drugiego, zaślepiało. Ale no mówię, no nie jest to estetyczne. Tu jak robię według projektu, no to właśnie takie kąty wychodzą, tak? Także tak właśnie to rozwiązałem. Wystarczyło wyciąć taki trójkącik. Tutaj 2,5, tu 2,5. Kreskę wytrasowałem, rozsunąłem imadło, żeby było dojście z kątówką. Kątówką to obciąłem, pilniczkiem trochę tam to zaobliłem, żeby estetycznie wyglądało. I powiem Wam, rozwiązało to problem. Teraz w tej chwili to mogę nawet do, no tu już skala wiadomo jest do 60 stopni, tak? W tej chwili mam 26, czyli mamy 60, ponad 63 stopnie mamy teraz w tej chwili na skali, tak? Nawet mogę ją do jeszcze bardziej, czyli o te 2 stopnie więcej, czyli do 65 stopni mogę ją normalnie skręcić piłę i spokojnie mi dotnie. Ogólnie piła jest, powiem Wam, że zadowolony jestem bardzo. Tutaj takie małe usprawnienia jeszcze zrobiłem. Mianowicie taka oto wanienka, bo właśnie przy tam cięciu na 40, tam na 45 stopni i wyżej, to chłodziwo tutaj przez ten otwór zawsze nam skapywało za piłę. To samo było z przodu. Zawsze trzeba było jakieś wiadereczko podkładać. No powiem Wam, że z czasem było to irytujące. Dokręciłem tylko taki, ktoś powie, że zwykły kątownik, no zwykły kątownik, zimnogięty. Wystarczyło dokręcić taki kątownik z takim tutaj oto przedłużeniem za ten skos i po prostu chłodziwo, jak nie wiem jak tam tniecie, ja tam akurat tnę schłodziłem. Tu chłodziwo zawsze nam się lało przez tutaj te niezaspawane krawędzie.
A wystarczyło dokręcić taki kątowniczek i po prostu chłodziwo po kątowniczku dochodzi do jakiegoś momentu i cofa nam się po kątowniczku, zlatuje nam tutaj do wanny z powrotem, tak? Także takie to są moje usprawnienia przy pile. Mam nadzieję, że pomogłem tym filmikiem. Podzielcie się, jakie macie piły, jak wy rozwiązujecie problem cięcia profili powyżej właśnie 60 stopni. Dobra, to tymczasem ja biorę się dalej za zacięcie materiału. Później posprzątać tu ze stołu to wszystko. Profile troszkę oczyścić i można brać się za składanie. Dobra, to tymczasem trzymajcie się, hej.